Duch polskiej młodzieży. O wierze od młodych dla młodych. Duch Polskiej Młodzieży, czyli podcast o wierze od młodych dla młodych. Dzisiejszy odcinek jest dosyć nietypowy, bo nagrywam na wyjeździe w Tallinie, w stolicy Estonii, w której właśnie odbywa się europejskie spotkanie młodych organizowane przez wspólnotę Taizé z Francji. I dzisiaj znajduję się tutaj z księdzem Markiem Piedziewiczem, który jest organizatorem grupy wyjeżdżającej z diecezji elbląskiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam.
I ksiądz Marek wstępnie opowie nam, jak wygląda wydarzenie, a później z kolei zapytamy uczestników tego wydarzenia, jak to wygląda, jak się czują i czy mają jakieś konkretne przeżycia związane z Taizé. Więc księże Marku, co by chciał nam ksiądz powiedzieć o wyjeździe na Taizé?
Spotkanie Taizé to są, można powiedzieć, dwa elementy. Po pierwsze jest to pielgrzymka zaufania przez ziemię, tak się o tym mówi. No, zbieramy ludzi, wiemy, do jakiego miasta jedziemy, ale do końca nie wiemy, co nas tam spotka. No, może się okazać, że trafiamy na nocleg zbiorowy, może okazać się, do, że do rodziny. Ta rodzina może okazać się w ogóle biedniejsza od nas i to wielu ludzi tego doświadczyło na Taizé, że czuje się potem zawstydzonych, wiedząc, jaki ma status ekonomiczny u siebie, a trafiając do kogoś uboższego, kto jeszcze dzieli się praktycznie wszystkim, co ma, od, od swojego domu poprzez swoją lodówkę. Więc to jest dużo takich niespodzianek, dlatego mówimy o zaufaniu, że ufamy Bogu, ufamy ludziom i no, nikt nie jest chyba rozczarowany. Przynajmniej ja jeżdżąc parę razy nigdy tego nie doświadczyłem, ani nie spotkałem ludzi, którzy by byli rozczarowani. To zaufanie gdzieś kształtuje się. A druga rzecz, modlitwa o pokój, nie? Że właśnie więź z Chrystusem nie powinna w nas powodować rozłamów, pomimo że nikt nikogo tutaj na siłę nie nawraca, a rzeczywiście są ludzie z różnych wspólnot chrześcijańskich, to jednak właśnie młodzi ludzie będą w przyszłości mieli duże, dużo do powiedzenia w kształtowaniu pokoju. I prosimy Boga o to, żeby pokój panował na ziemi. I widzimy ludzi z różnych obszarów świata, którzy też przyjeżdżają na Taizé, a czasami żyją w krajach, gdzie pokoju nie ma. No to są dwa takie podstawowe elementy Taizé. Oprócz tego, no to właśnie ono łączy ludzi poprzez pewien taki rytm każdego dnia, kiedy rozpoczyna się on modlitwami w mniejszych wspólnotach i grupami dzielenia, rozmową na ważne tematy. Dla wielu ludzi jest to takie nowe, bo niekiedy nie rozmawia się o poważnych rzeczach z wieloma osobami, a tutaj w zasadzie można się podzielić, a jeżeli ktoś nie chce się dzielić, może posłuchać i to też jest budujące. Jest możliwość skorzystania z różnego typu warsztatów, wykładów, jakichś y, takich rzeczy, które są proponowane dla młodzieży przyjeżdżającej na Taizé, więc to jest jakieś bogactwo tego czasu. Jest dużo możliwości zwiedzania, a te miasta, w których odbywa się Taizé, zawsze mają jakieś atrakcje i takie historyczne, i takie architektoniczne, i takie związane z przyrodą i tak dalej, więc można pozwiedzać. Potem znowu jest znowu kolejny czas na modlitwę, na spróbowanie kuchni lokalnej i wieczorne duże modlitwy właśnie, gdzie gromadzą się już wszyscy, którzy przyjechali na Taizé w jednym miejscu i modlą się właśnie prosząc Pana Boga o pokój. To jest taki rytm właśnie każdego dnia Taizé, z tą, z tą właśnie różnicą, że Sylwester jest też dodatkowo wzbogacony o Festiwal Narodów, o takie świętowanie też przy posiłku przygotowanym przez gospodarzy. No a pierwszy dzień stycznia, jeżeli spędza się go w rodzinach, jest dniem, który powinno się spędzić właśnie z tymi, którzy nas gościli, zjeść z nimi posiłek, pójść z nimi na nabożeństwo. Jeżeli ktoś jest na noclegu zbiorowym, no to oczywiście to się dokonuje w takiej grupie, w jakiej się nocuje w szkole czy w innym miejscu. To jest właśnie taki rytm Taizé. Więc w tym czasie niesamowicie dużo się dzieje, jest niesamowicie dużo rozmów, zabaw, integracji, takiego no właśnie poznawania siebie, budowania bardzo dobrych więzi i niekiedy właśnie Taizé sprawia, że ktoś nawet pozna swoją żonę czy męża, a jeśli nie, no to pozna ludzi, z którymi potem się przyjaźni i to jest też fajne, że no ktoś mówi, no gdzie się poznaliśmy, no na Taizé się poznaliśmy. No z takiej mojej strony to wydarzenie wygląda bardzo podobnie, jeżeli chodzi o to, co ja musiałem zrobić, organizując wyjazd, zapraszając ludzi do tego, żeby zechcieli wybrać się do Estonii, ale tak jak dla naszej małej elbląskiej diecezji, to jest taki poniekąd przełomowy wyjazd, bo pierwszy raz od pięciu lat udało się go zorganizować, no że praktycznie jedziemy jako osobna grupa, może nie taka w pełni autokarowa, ale jednak w końcu wyjechaliśmy. W minionych latach był taki problem, że nie było dużo chętnych i przeważnie do kogoś dołączaliśmy. No i właśnie to jest, można powiedzieć, taka pierwsza rzecz, że żeby zorganizować ten wyjazd, trzeba zachęcić ludzi, którzy no, muszą parę dni poświęcić, żeby pojechać do nieznanego im miejsca, często trafić do ludzi, których nie znają, po to, żeby tam przebywać, ale też się właśnie modlić. I od paru lat właśnie tym wymogiem też jest dolna granica wieku osiemnastu lat i to właśnie dla takiego regionu jak nasz, gdzie nie mamy jakichś ośrodków uniwersyteckich, to jest duży problem, no bo możemy to oferować głównie maturzystom, którzy jednak w styczniu mają właśnie studniówki, to też no, jest i wydatek, i też pewna organizacyjna trudność, albo studentom, których u nas fizycznie nie ma, ale są jakoś z nami związani, bo pochodzą z naszych parafii, miejscowości, duszpasterstw i tak dalej. No i właśnie nam się to y, udało. Także to, to właśnie zachęcanie, to promowanie tego, że wyjazd na Taizé jest fantastyczną rzeczą poprzez atmosferę, która tutaj panuje, poprzez ludzi, których się poznaje. To jest, można powiedzieć, takie naj, najważniejsze zadanie, które widzę, że musiałem podjąć i dużo ludzi w tym pomogło, no jakoś się udało.
A teraz zadam księdzu parę pytań, które zadam również reszcie uczestników. Więc księże Marku, co najbardziej podoba ci się w Tallinie i w Estonii?
W ogóle mi się podoba tutaj ta atmosfera, że Tallinn jest takim miastem bardzo przyjemnym, o którym raczej miałem wyobrażenie, nie będąc tu wcześniej, że to jest takie miasto postkomunistyczne. No widać takie bloki, jak, jak u nas też postkomunistyczne, Ale jednocześnie widać, że jest to miasto, o które mieszkańcy dbają, można powiedzieć takie no, nawet doinwestowane, bardzo czyste, bardzo przyjemne, pełne zieleni, bardzo dobrej takiej architektury dla ludzi. Miasto, które ma wspaniałą starówkę, zachwycającą wręcz swoim rozmiarem i tym, jak jest wyremontowana i atrakcjami, które tam są. No i miasto ludzi, którzy bardzo przeżywają to właśnie od tej strony Taizé, że tu jest to spotkanie, że tu przyjechaliśmy.
Jakie momenty modlitwy wspólnej były dla księdza najważniejsze?
Dla mnie, można powiedzieć, czymś wyjątkowym i nowym było, była adoracja krzyża, dlatego że z młodzieżą od nas byliśmy w ekipie wolontariuszy, w tak zwanym church teamie i myśmy musieli zadbać o to, żeby krzyż na koniec tych wspólnych modlitw był przeniesiony w odpowiednie miejsce, a potem trochę koordynować ruch osób, które podchodziły na tę modlitwę prywatną przy krzyżu, no i też pilnować, żeby jakiegoś rozgardiaszu nie było. No i to było dla mnie takie nowe przeżycie, bo nigdy, będąc wcześniej na Taizé, nie byłem zaangażowany w cokolwiek jako wolontariusz, a tutaj była modlitwa długa, gdzie najbardziej bolą mnie plecy, bo w sumie godzinę siedzieliśmy wcześniej na modlitwie, a tutaj godzinę, nawet czasami więcej jeszcze przy krzyżu, koordynując to, co mówiłem. Więc to tak sobie myślałem, że to właśnie takie moje zmęczenie pleców <laughs> bardziej, to jest taka moja ofiara właśnie z krzyżem Pana Jezusa i to dla mnie było takie wyjątkowe i nowe.
A jakie znaczenie dla księdza ma spotkanie z młodzieżą z innych kultur i wyznań?
To jest bardzo pozytywne doświadczenie, które przełamuje bariery, właśnie takie wyobrażenia, które możemy mieć o sobie i pozytywne, i negatywne, i jakieś stereotypy, którymi możemy się kierować. A spotykamy po prostu normalnych ludzi, takich jak my, mających studia, mających problemy, mających marzenia. Śpimy z nimi akurat w tym samym pomieszczeniu, no bo jesteśmy w większości zakwaterowani w Tallinie w szkole. Przeważnie jednak ludzie trafiają do rodzin. W Estonii tak się stało, że większość jest osób w szkołach czy w innych budynkach, więc to jest właśnie przełamanie barier i jakichś takich stereotypów i zobaczenie, że gdybyśmy mieli patrzeć po czyichś twarzach, no to nie domyślilibyśmy się, czy to jest człowiek takiego wyznania, czy innego. Jesteśmy tacy sami praktycznie, nie?
A co najbardziej księdza poruszyło podczas tego spotkania?
Myślę, że w Taizé zawsze mnie porusza prostota. To, że jest to wydarzenie, które nie przemawia jakimiś fajerwerkami, które za oknem zaraz będą, bo to Sylwester dzisiaj, ale przemawia prostotą właśnie tym, że tu nie trzeba nic nadzwyczajnego. No, śpimy na podłodze, jemy codziennie ryż z warzywami, siedzimy potem znów na podłodze modląc się, śpiewamy piękne pieśni, które mają wspaniałą linię melodyczną i harmonię, a jednocześnie to jest ledwie kilka słów wyjętych z Ewangelii, które powtarzane właśnie gdzieś przemawiają do serca. Ta, ta prostota to, to na pewno dla mnie jest tutaj ważne.
Co ksiądz zabierze ze sobą z tego spotkania? Nie tylko w sensie materialnym, ale może duchowym czy emocjonalnym.
Materialnie trudno będzie coś zabrać. <laughs> Emocjonalnie zabiorę taką radość, że udało się tutaj przyjechać właśnie w tej naszej ekipie. No i to doświadczenie takiego, takiego poruszenia Estończyków, że tutaj są gospodarzami, nie? Właśnie nawet jak Młodzież estońska podczas modlitw tam miała jakieś swoje słowo, to widać było, ile to dla nich znaczy, że to u nich się to spotkanie odbywa w, no, w malutkim państewku, mniejszym liczebnie niż niejedno polskie miasto. Jednak to właśnie jest takie poruszające, nie? Jeżeli tutaj jest w ogóle mało chrześcijan, a katolików sześć tysięcy siedemset, no to dla mnie to, to jest takie zderzenie z właśnie inną rzeczywistością niż w Polsce i porusza mnie właśnie to, jak ci ludzie bardzo to przeżywają. To, to myślę, że to bardzo zabiorę w swoim sercu.
Więc na początku, jak się nazywasz?
My name's Romy.
Skąd jesteś? Z Holandii. Co najbardziej podoba ci się w Tallinie i Estonii?
I can only speak for the time that I've spent here now, so it's just a, a, a few days, a week, if you count the days I was organizing of it and preparing.
Mogę się wypowiedzieć tylko o paru dniach, które tu spędziłam. Wcześniej przygotowywaliśmy się jako wolontariusze.
And I would say the people that, that welcomed us and how much preparation there was already in the, in the few months coming up.
Powiedziałabym, że ludzie, którzy nas przywitali, jak wiele przygotowali, nie znali nawet mnie, nas jako grupy, ale byli bardzo otwarci i to jest piękne.
They don't even know me, they don't know us as a group, but they've been very open and welcoming. I think it's beautiful. Yeah.
Jak się nazywasz?
Uh, I'm Mark.
Mark, skąd jesteś?
I'm from Slovenia.
Ze Słowenii. Co podobało ci się najbardziej w Tallinie i Estonii?
I like the feeling that you are still in Baltic country, and on the other hand, you are like in Scandinavia.
Lubię mm, uczucie, że jesteś wciąż w bałtyckim kraju, ale też trochę jakby w Skandynawii.
And within this, you are in, you are with many, many people from all over the Europe.
A poza tym jesteś tutaj z wieloma osobami z całej Europy i myślę, że to jest najważniejszy punkt tego wydarzenia.
So that combination, which is the main point of that event.
Jak się nazywasz?
I'm Julia.
Skąd jesteś?
Oh, I'm from Germany.
Z Niemiec. Co najbardziej podobało ci się w Tallinie i Estonii?
I think also the people who welcomed us was a very good answer, but I think also the people who came with me here to and all the things we can visit, that we have like the opportunity to visit the city, and also I'm living in the center of the of the city, and it's very beautiful to see, and also all the people who are running around and they're very open to us.
Myślę, że ludzie, którzy nas przywitali. Myślę też, że ludzie, którzy przyjechali ze mną. Mamy możliwość zobaczyć to miasto, centrum, które jest piękne. I że ludzie wkoło są tak otwarci, ucieszeni, że nas widzą.
That's things I like the most.
Jak się nazywasz?
My name is Karl.
Karl, skąd jesteś?
I'm from Germany.
Z Niemiec. Karl, co najbardziej podobało ci się w Tallinie i Estonii?
I think I also rediscovered the city and the old town.
Również miałem możliwość odkryć to miasto, starówkę, wiele pięknych starych kościołów.
It was very nice to see all these buildings and the, the old churches.
Na początku, jak się nazywasz?
My name is Maria.
I skąd jesteś?
I'm from Poland.
Z Polski. Co najbardziej podobało ci się w Tallinie i w Estonii?
Well, what I like the most uh, is that Estonia is a very, very beautiful country.
Hmm, co najbardziej mi się podobało? Estonia jest naprawdę pięknym krajem.
The monuments are really mm, incredible, and the people, the Estonian people are really friendly.
Rzeźby są niesamowite. I ludzie tutaj są naprawdę przyjacielscy i otwarci.
Uh, they are really mm, open mm, to us, and they want to share everything with us and uh, show us their culture, which is really incredible, and help us to um, to to experience this desire in the most beautiful way, I would say.
Otwarci na nas i chcą podzielić się wszystkim z nami. I pokazać nam swoją kulturę, co jest niesamowite. Pomagają nam też przeżyć to Taizé w najlepszy możliwy sposób. Jak się nazywasz?
Philip.
Filip, skąd jesteś?
Germany.
Z Niemiec. Filip, co najbardziej podobało ci się w Tallinie i w Estonii?
Uh, I like the cold weather and I like the old town
Lubię zimną pogodę i tutejszą starówkę I jest tu świetna atmosfera wkoło.
It's a great atmosphere everywhere around with all the Taizé people.
Jak się nazywasz?
Uh, what's your name?
I'm Michael and I'm from Germany.
Uh, Michael, what do you like the most about Tallinn and Estonia?
Jestem Michael, jestem z Niemiec. Co podobało ci się najbardziej w Tallinie i Estonii?
I think it's the city center with the beautiful old houses and old churches.
Myślę, że centrum miasta, piękne stare domy, kościoły.
And yesterday we saw it the first time with sun shine, and it was very great.
Wczoraj widzieliśmy je pierwszy raz w blasku słońca. To było świetne. Jak się nazywasz?
What's your name?
My name is Nina.
And Žiga,
Skąd jesteście?
And where are you from?
Jesteśmy ze Słowenii.
We are from Slovenia.
What do you like the most about Tallinn and Estonia?
Co najbardziej podoba się wam w Tallinie i Estonii?
the medieval look and the very nice people and also the culture.
Średniowieczny wygląd, naprawdę mili ludzie i kultura.
Which moments of shared prayer were the most important for you?
Jakie momenty modlitwy wspólnej były dla ciebie najważniejsze?
Combination between the ones in the big ice hall um, and the morning ones in my host parish, because the morning ones in the host parish were a way of praying I was not used to, so it was beautiful to discover other, other churches and, and other rituals, let's say.
Połączenie pomiędzy modlitwami w wielkiej hali i modlitwami porannymi w moim domu parafialnym. Nie byłam wcześniej przyzwyczajona do tego typu modlitw porannych. To piękne, żeby odkryć nowe kościoły, nowe rytuały, jeśli mogę tak powiedzieć.
And the ones in the arena, there are so many people that it makes me feel connected.
A na modlitwach wieczornych było tak wielu ludzi, że to sprawia, że czuję się, jakbyśmy byli wspólnotą.
I think for me it's like not about the prayers we had like in the big hall or something like that, but um, the prayers I had for myself when I needed time with God, and it was like separating from all, because it was very much and I worked here and it was a lot, but sometimes I took myself out and was like, no, I need now I need time with God and now, and that really helped me a lot also with prayer.
Dla mnie najważniejsze nie były te modlitwy wspólne, wieczorne na dużej hali, ale czas, który miałam sama na sam z Bogiem, żeby trochę się odciąć. Bo naprawdę dużo się działo. A czasami tak po prostu wychodziłam na chwilę i powiedziałam sobie, że potrzebuję swojego czasu z Bogiem. I to naprawdę mi pomogło.
For me, I really had a lot to work during the prayers.
Z mojej perspektywy podczas modlitw wieczornych mieliśmy naprawdę dużo pracy, tak samo jak u Julii.
So for me, it was also like Julia, spending the time alone, maybe before sleeping or after waking up, to really calm down and to, to have a good start in the day.
Potrzebowałem trochę czasu samotnie z Bogiem. Albo po wstaniu z łóżka, żeby trochę odpocząć i dobrze zacząć dzień.
Joining together with many people with different culture and different nations, the feeling that you are joined together with the same prayer, with praying the God.
Spotkanie wspólne z masą ludzi z różnych kultur, z różnych narodów, to uczucie, że jesteście razem i uwielbiacie razem Boga. Dla mnie najważniejszymi chwilami były, powiedziałabym, że momenty modlitwy w ciszy, bo w ciszy możemy usłyszeć głos Boga i w praktyce pomyśleć, co usłyszeliśmy w trakcie modlitwy, w trakcie czytań i może podczas naszych wspólnych spotkań.
Uh, for me, the most important moments were actually the moments of silence, I would say, because in silence we can see the God's voice and we can actually think about what we mm, heard during the prayer, during the readings, and maybe during our meetings in our small groups. And in the moment of silence, we can take all these words into our hearts and uh, think about them and preserve them, and maybe think what we can later do with them.
W momentach ciszy możemy wziąć te wszystkie słowa do naszych serc, pomyśleć o nich i schować je w swoim sercu. Może pomyśleć o tym, co później z nimi zrobimy.
The large prayers and especially the uh, Night of Lights yesterday with uh, thousands of people lighting up the candle and uh, sharing a moment, moment together.
Duże modlitwy i w szczególności wczorajsza Noc Światła. Tysiące ludzi zapalających swoje świece i, i przeżywając razem te momenty modlitwy.
So I met a lot of people here again, because I was during the summer, I was volunteering in Taizé, and they were volunteers as well.
Poznałem tutaj wielu ludzi ponownie, bo byłem tutaj wolontariuszem w lato, więc pierwszy czas wspólnie i znowu spotkaliśmy się.
So we passed some time together, and now we finally met again and sitting together the prayer for the first time again.
Modlitwa po raz pierwszy, znowu, to był ten moment.
I think that was the moment.
Part when everyone sing.
Moment, w którym wszyscy śpiewali.
What does meeting young people from other cultures and denominations mean to you?
Jakie znaczenie ma dla ciebie spotkanie z młodzieżą z innych kultur i wyznań?
It's very heartwarming because there's a lot of division nowadays, and then just reading the news is kind of scary to me.
To bardzo ociepla serce. W dzisiejszych czasach jest tak wiele podziałów i to jest trochę straszne dla mnie.
So the fact that so many people with different, different beliefs and different ways of living their faith and different ways of living their life, and they all come to the same meeting, and you take all one step forward and all of a sudden you're a lot closer together.
Więc fakt, że tak wiele osób z różnymi poglądami i z różnym sposobem przeżywania życia, wiary, wszyscy są tu bliżej. I to jest piękne i ważne.
And I think that's really beautiful and it's important.
Also.
I think a lot because we have, we can really share a lot of our culture with each other, and also it's nice to see how different people believe in God, and also learning from them what I can do, because it's like sometimes it's very different, and then I can really see how they are doing it and I can take something for myself also.
Myślę, że dużo to dla mnie znaczy, bo naprawdę możesz podzielić się swoją kulturą i to miłe, żeby zobaczyć, jak inni ludzie wierzą w Boga. Można się też od nich sporo nauczyć, co mogę wprowadzić do swojego życia. Czasami to wszystko jest bardzo różne i można jakoś to porównać i wziąć coś do siebie.
I really like it because you can only learn a lot more about faith and spirituality when you meet people with other opinions.
Mi bardzo się to podoba, bo możesz tylko i wyłącznie nauczyć się więcej o wierze, o duchowości, kiedy poznajesz ludzi z innymi poglądami, więc to, to jest to, czego możesz się nauczyć.
So that's how you can learn. So I really like it.
To share traditions, to share emotions, to share way of thinking, to see that we are all people, that we all live, to help others, to share love, and to be the child of God.
By podzielić się swoimi tradycjami, emocjami, podzielić się jakimś sposobem myślenia, by zobaczyć, że wszyscy żyjemy, wszyscy jesteśmy ludźmi, by pomóc innym i by być dzieckiem Bożym.
Uh, it is actually my first experience uh, when I meet uh, different denominations, different Christians from um, different parts of Europe and uh, of Estonia.
To jest właściwie moje pierwsze doświadczenie, kiedy poznaję inne denominacje chrześcijańskie, chrześcijan z różnych części Europy i z Estonii.
And I think that it is really incredible that we discover that we have something in common, actually.
Myślę, że to jest niesamowite, że odkrywamy, że mamy coś wspólnego tak naprawdę.
There are differences between us, but most importantly, we believe in God.
Są pewne różnice między nami, ale najważniejsze jest to, że razem wierzymy w jednego Boga.
We want to do good.
Chcemy dobrze, chcemy dzielić się wiarą i naszymi doświadczeniami i tworzyć lepszy świat, tak myślę.
We want to share our faith and our experiences and create a better world, I guess.
I love to uh, learn to learn that we all have so much in common.
Uwielbiam to, że mogę się to nauczyć, jak wiele mamy wspólnego.
We all have similar interests. We all have uh, similar similar dreams and hopes.
Mamy podobne zainteresowania, marzenia, nadzieje.
I love to see that people from different countries are not uh, divided but united in uh, spirituality.
Świetnie jest zobaczyć, że ludzie z różnych krajów nie są podzieleni, ale zjednoczeni w duchowości.
Pretty a lot, because I think faith is only possible in a community, and the community in your home, sitting together in the church is one community, but this like worldwide community of, of Christian um, is also a community just came to my mind when I meet people from other countries, and I feel such a connection to these people being of the same age, the same generation, and the same faith, but in another country.
Ma to dla mnie duże znaczenie, bo myślę, że wiara jest tylko możliwa we wspólnocie. We wspólnocie w twoim domu, w kościele. Żyjemy na jednym świecie, czyż nie? Chrześcijanie to przecież też wspólnota. I gdy tutaj przebywam, to przeżywam to, gdy widzę ludzi z tą samą wiarą, a w różnym wieku, z różnych krajów.
Uh, I really like meeting new people, so I think it's a good opportunity to meet different cultures and to talk to um, strangers that can become friends.
Naprawdę uwielbiam poznawać nowych ludzi, więc myślę, że to jest świetna okazja, żeby poznać nowe kultury i porozmawiać z innymi ludźmi. Może nawet zostać przyjaciółmi.
What touched you the most during this meeting?
Co najbardziej poruszyło cię podczas tego spotkania?
Probably the candle prayer.
Prawdopodobnie modlitwa z świecami.
I have this when I when I go to a regular meeting week in Taizé as well, um, because the, the concept of one small fire, one small flame starting in one place and everybody sharing the light, it's so symbolic for sharing a light of Christ and sharing a, a, a light of spirituality and of life with one another.
Też doświadczyłem tego na zwykłym spotkaniu w Taizé. Pomysł jednego małego płomienia zaczynającego się w jednym miejscu i przekazywaniu go jest tak symboliczny i nawiązuje do światła Chrystusa.
So even though you're not speaking, it's this really beautiful, touching moment.
To tak jakby przekazywanie światła duchowości z innymi. Więc nawet jeśli nic nie mówisz, to to naprawdę, naprawdę cię porusza.
I, I loved it in the arena. It's beautiful.
Oh, I think, um, the people who, because I'm working here, and the people who helped me when I really needed more, um, that was a lot, because you really see how the people open and really want to help you when you need it, and it's very nice.
Myślę, najbardziej poruszają mnie ludzie, bo pomagam tutaj. I ludzie również pomogli mi, kiedy potrzebowałem trochę więcej uwagi. I wszyscy ludzie są tu naprawdę otwarci i chcą ci pomóc, kiedy potrzebujesz tej pomocy.
I really like the, the candle prayer because like everyone everyone has a has a candle and you you see a full arena with, with candles.
Bardzo podobała mi się modlitwa ze świecami, bo każdy ma świecę i widzisz całą halę wypełnioną świecami. To jest naprawdę piękny moment.
A very nice moment.
That feeling that we are all humans, we are all together, that we can help each other, even though there are wars in different parts of Europe, we, we can help, and it helps because we are all in the same family of God and it connects us together.
To uczucie, że wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy jesteśmy razem, wszyscy możemy sobie pomóc. Nawet jeśli są wojny w różnych częściach świata, możemy pomóc i, i to pomaga, bo jesteśmy w jednej rodzinie Bożej i to naprawdę nas łączy. Hmm, co najbardziej mnie poruszyło?
Mm, what touched me the most uh, is that uh, all of the people who are here um, share hope, share faith, and are, are open towards each other.
Myślę, że to, że wszyscy ludzie, którzy tutaj są, dzielą się swoją nadzieją, swoją wiarą i są otwarci na siebie.
They're very help- helpful and uh, want to um, share their experiences and their faith.
Są naprawdę pomocni. I chcą podzielić się swoimi doświadczeniami z wiarą.
And I think that um, it is really touching that we all want to um, experience that faith um, together, despite our differences.
Myślę, że to naprawdę jest poruszające, że wszyscy, wszyscy chcemy doświadczyć tej wiary razem, pomimo różnic między nami.
Uh, what um, I was very touched by um, hearing stories from uh, U- Ukrainian refugees during the workshops, and also the testimonials of people who stayed loyal to the uh, faith during uh, Soviet times in my parish.
Bardzo poruszyło mnie słuchanie historii ukraińskich uchodźców podczas warsztatów i też historie ludzi, którzy byli lojalni wierze w sowieckich czasach okupacji.
I love to hear the stories about what faith can mean even in the darkest times a person can imagine.
Usłyszałem wiele historii o tym, jak wiara rozświetla drogę nawet w najciemniejszych czasach. Hmm.
Yeah, as I just said, I think it was the first prayer with these people I knew.
Myślę, że to była ta pierwsza modlitwa z ludźmi, których poznałem.
For me, it's the these prayers that are um, that we have every day.
Dla mnie najbardziej poruszające były te codzienne modlitwy.
These prayers are good for the spirit, you know, because uh, you become more relaxed and you think about everything that is happening.
One są dobre dla ducha, wiesz? Wtedy trochę się relaksujesz i myślisz o wszystkim, co się dzieje. Co zabierzesz ze sobą z tego spotkania? Nie tylko w sensie materialnym, ale duchowym czy emocjonalnym.
Mostly people, because you exchange little puzzle pieces of your life with the people that you meet, even if you meet them very differently.
Przede wszystkim ludzi, bo wymieniasz z nimi te małe kawałki puzli ze swojego życia, nawet jeśli nie do końca ich poznasz.
Um, so I don't think that I can put a lot of words to what I'm going to take with me exactly, but the exchanges you have with people, I think it, it changes you and it changed me, and I will take it with me and see what I learned later on.
Więc, więc nie uważam, że w zbyt wielu słowach opowiem, co zabiorę ze sobą, ale te wszystkie doświadczenia wpłynęły na mnie i zmieniły mnie. Na pewno jeszcze zobaczę, czego się nauczyłem.
I will discover.
It's also like the same answer as for me, because the, I met a lot of people here, and also I got close with a lot of people I didn't really have something to do <laughs> before, and that was very, very nice.
W moim przypadku jest dosyć podobnie. Poznałam tutaj wielu ludzi. Do niektórych również trochę się zbliżyłam. Do ludzi, z którymi miałem okazję pracować.
And also I think that God really sent the people to me in this moment because I really needed them, and now they are here and they can share with me the moments, and I will take them and a lot of things I can thankful for.
Myślę też, że Bóg posyła pewnych ludzi do mnie. Teraz, kiedy są tutaj ze mną, dzielą się swoimi doświadczeniami, jestem za to wdzięczna.
I think I speak for a lot of volunteers.
Myślę, że mówiąc jako wolontariusz,
It was hard work. <laughs> um, so emotionally, it was kind of a roller coaster.
była to ciężka praca. Więc emocjonalnie to było jak taka kolejka górska.
<laughs> But uh, in total, it was really, really nice because you got spent a lot of time with volunteers and moreover with people from you never met before.
Podsumowując, to było naprawdę, naprawdę dobre doświadczenie. Spędziłem wiele czasu z wolontariuszami i z ludźmi, których nigdy nie poznałem wcześniej.
So to, to have them with you in your heart, I think this I will take with me, a lot of new contacts.
Więc zabiorę ich ze sobą, w swoim sercu, tak myślę. To zabiorę ze sobą, masę nowych kontaktów.
I will take with me memories, things that I gained from other people, all experiences They teach me all emotions.
Zabiorę ze sobą wspomnienia, rzeczy, które zdobyłem od innych ludzi, Te doświadczenia, które uczą mnie emocji.
I think the, the main thing is that the God, the God is with us if we are with Him.
Najważniejszą rzeczą jest to, że Bóg jest z nami, jeśli my jesteśmy z Nim.
This meeting taught me that it is really important to stay united in different times and to have hope.
To spotkanie nauczyło mnie, że to jest naprawdę ważne, by zostać zjednoczonym w różnych czasach, by mieć nadzieję.
And many people from different countries shared their wonderful experiences, how their exper- they experience faith, how they experience, how they um, they are um, disciples, and how they share their testimonies of hope.
Wiele ludzi z różnych krajów powymieniało się swoimi pięknymi doświadczeniami, tym, jak doświadczają wiarę, w jaki sposób są uczniami Boga i jak dzielą się swoją nadzieją.
And I think that it is a great example of how we can uh, share this faith back home with our loved ones, our family and friends.
To jest świetny przykład tego, jak możemy dzielić się tą wiarą, gdy wrócimy do swoich rodzin, do swoich przyjaciół.
Uh, the, <coughs> the lesson I learned about how um, in some way we are uh, all similar, but still we have some differences, and it's important um, to <coughs> and it's uh, great to meet new people, and I should meet more people in my everyday life and be more welcoming and open to new people.
Poprzedniej nocy odkryłem, jak w pewnym sensie jesteśmy podobni, ale mamy pewne różnice i to jest ważne, żeby poznawać nowych ludzi i ja powinienem poznawać więcej nowych ludzi w codziennym życiu.
I think a lot of good conversations also with new people I got to know, um, and maybe also that we live <laughs> under very basic conditions here, but nevertheless, it's and sometimes that's maybe exhausting and hard, but nevertheless, we all really enjoy the meeting, and we like, we are closer together because we all have to deal with these conditions, and in the end we do it together because we all know that we have to do it together.
Myślę, że masę świetnych rozmów z ludźmi nowo poznanymi i może też to, że żyjemy tutaj w bardzo zwykłych warunkach i może czasami to jest trochę wymęczające, trudne, ale sprawia to, że cieszę się tym spotkaniem i, i dzięki temu jesteśmy trochę bliżej siebie. Z tymi wszystkimi warunkami ostatecznie po prostu musimy to zrobić razem.
Uh, calm, peace,
Spokój, pokój
and joy.
i radość. Witam, dziękuję za odsłuchanie i życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku. Do usłyszenia.